Siemano, siemano widzowie, z tej strony ja Tomcio, widzowie, dzisiaj dla was nagrywam Euro Truck Simulator dwa, widzowie, jak pamiętacie, pod ostatnim odcineczkiem żeśmy trochę zmontowali rzeczy, troszeczkę żeśmy sobie poprzekraczali przepisy, ale dzisiaj, widzowie, natomiast nowa ciężarówka, tak widzowie, nowa ciężarówka po raz kolejny. Jak widzicie, mamy ich już, widzowie, sporo tych ciężarówek, jeśli chodzi o Mercedesy, nie Mercedesy. Ale widzowie, to nie będzie ta ciężarówka dzisiaj, bo ja, e, co ja mówię, jak mamy Scanię R, która jest wyposażona w plandekę czy co innego tam. Widzowie, jak wiecie, pod ostatnim odcineczkiem też zostawiliście troszeczkę łapeczek w górę, więc dzisiaj mam nadzieję, że też troszeczkę zostawicie tych łapek w górę. Jeśli chcecie kolejny odcineczek, to zostawcie łapeczkę w górę, subika na kanale z dzwonem, żeby was kolejny odcineczek nie ominął na kanale. Ja was bardzo serdecznie zachęcam do zasubskrybowania. I widzowie, tak jest. Jak widzicie, to jest do Scanii. To jest do czegoś innego. Wszystko, widzowie, ma swoje ręce i nogi. Natomiast my, widzowie, bierzemy dzisiaj platforma z yy, podkontenerowymi. I natomiast mamy trochę milionów na koncie, bo aż milion sześćset dokładniej. I widzowie, mm, dzisiaj kupujemy renowk-, renówkę. Dokładnie, widzowie, tak, renówkę. Bo mana, mana chyba nie, ale na początku renówkę. Ta renówka będzie właśnie do tego. Albo w sumie nie, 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 mana na pewno nie. Mana nie, renówkę. Widzowie, renówkę, tak jest, piękną, idealną, jedną oś, mm, tak, jedną, jedną, jedną ośkę. Tro-, silnik troszeczkę możliwe, że lepszy damy. Albo nie renówkę, widzowie, jednak, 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 jednak nie. Jednak, bo renówki mi nie siedzą. Manika weźmiemy, widzowie, Manika, tak jest. Manika sobie weźmiemy lepszego. Mamy troszeczkę nas stać, więc sobie weźmiemy trochę lepszą kabinę, na pewno damy mu. I widzowie, tak jak wam powiedziałem, chcecie zostawić łapeczkę w górę, subika na kanale z dzwonem, miło was serdecznie zachęcam. Będzie mi naprawdę bardzo, bardzo miło, jak byście wpadli, zostawili i naprawdę, naprawdę zasubskrybowali ten kanał. Oraz serdecznie was zachęcam na Instagrama z dzwoneczkiem, tam też się dużo dzieje. Instagram, Discord i różne typu naprawdę fajne rzeczy się tam dzieją, więc serdecznie was zapraszam. A my montujemy sobie szybciutko, widzowie, światła też, bo to nie będzie na jakieś wielkie dystanse, jeśli chodzi o tę ciężarówkę, ale weźmiemy sobie, żeby była. Na pewno sobie weźmiemy halogeny.
Tu damy sobie, widzowie, kamery, żeby też było ładnie. Czy ja coś tu jeszcze, widzowie, pozmieniam? Raczej nie. Tylko sobie jeszcze damy tutaj, wiadomo, te piękne nam, znane, jak to można dotychczas powiedzieć, no <clears throat> plastiki i różne typy, które tu są. No i klasa, my to mamy w sumie czysto i teoretycznie. Jeszcze sobie dół zmontujemy. Tylko szkoda właśnie tego dołu, że tak mało można tu skonfigurować. Ale no cóż, na, nic, na niczym nie opiera. Mm, zadamy to o, na w razie czego. Jakby jakieś chemikalia, nie chemikalia przewozili, to lepiej mieć. Mm, odświeżacz powietrza jeszcze sobie damy, widzowie, tutaj. Natomiast moje ulubione popy coś tam, nie wiem jak to się dokładnie nazywa, ale mniejsza. No i mamy ciężaróweczkę, widzowie. Ciężaróweczkę, tak jest. Idzie ona. Gdzie ona może iść? Mm, do Albanii prawdopodobnie pójdzie, tak? Znaczy Iveco, nie? Nasza będzie zarejestrowana zaraz wam. Widzowie, gdzie my ją mamy? No, idealnie. Gdzie jesteśmy? W Monachium. Może być i w Monachium. No nie tak. Mamy czterysta osiemdziesiąt tysięcy. Pięknie nam to wygląda i pięknie nam to siedzi. Jedziemy po swoją naczepę, którą mamy tutaj ni pod ee, zaczepy kontenerowe. Miejmy nadzieję, że się spisze ta ciężarówka z tą naczepą. Jeśli się nie spisze, to wiadomo, że pójdzie do ona do sprzedania, ale miejmy nadzieję, że ona się spisze razem z tym wszystkim. Że dużo uszkodzeń jak na pierwszy ładunek nie będzie. Miejmy taką nadzieję, że wszystko będzie zgodnie z planem. No i patrzymy, co, mo co mogłoby nam przynieść dobry zysk z tego ładunku z Monachium. A już patrzymy, co takiego niedalekiego, a co takiego bliskiego można byłoby przewieźć. No i klasa, magnes. Magnes można przewieźć, widzowie. <clears throat> Widzowie, co do live'ów. Nie wiem, kiedy odbędzie się live teraz. Czy w ten piątek będzie live, czy go nie będzie. Naprawdę nie wiem. Nie, to mi odpuść.
A ja mam wszędzie podnoszone ośki, dobra, okej. No to żadnego problemu nie ma. Takiego widzę, wielkiego. Ale zaraz zajedziemy do <clears throat> do W C C, W G C C. Jak to woli. I będziemy, widzowie, jechać na całego. I to prawdopodobnie, widzowie, jak już będziemy chcieli kupywać kolejne ciężarówki, to już będziemy niektóre sprzedawać, bo już tak idziemy na uzupełnienie wszystkiego. Dobra, uszkodzenia nie ma, najważniejsze. Najważniejsze, że uszkodzenia nie ma. Reszta to tam pal licho. Jeśli chodzi o wszystko. Dobra, bierzemy ten magnes. Ile on ma? dziewiętnaście ton. No. Powinien sobie poradzić. Ale czy sobie poradzi, to się okaże. Opuszczone osie, widzowie, są. Ale tą jedną mogę sobie podnieść, więc jest dobrze. Więc sobie, widzowie, jedziemy. sto siedemdziesiąt pięć kilometrów do celu nam zostało. Co jest? Jakby co, widzowie, ja nie zapomniałem, jak się jeździ w E T S-ie. Wszystko jest pod kontrolą. Wszystko jest pod jak najlepszą, widzowie, kontrolą. No te halogeny. No zobaczymy, jak w nocy będą świecić. Bo tak to to nie wiemy. Ała. No to już pierwszy, że uszkodzenia zarobił. A miało tego nie być. Tych pierwszych uszkodzeń. Aż mi się naczepało ten. Naczepa. Aż mi się ładnie kabina wyciągnęła, bo się zapatrzyłem na te światła, no. Się zapatrzyłem na te światła. Dobra, jedziemy, widzowie, jedziemy. A jedziemy do Norymberga. Daleko nie jest, jeśli chodzi o wszystko. Ale z tego co widzę, sobie radzi ładnie ta ciężarówka z naczepą. dziewiętnaście ton na ładunku. Dobrze, dobrze. Takiego czegoś, widzowie, potrzebowaliśmy.
A po lewej stadion. Możecie napisać kogo. Polajkuję, poserduszkuję. Każdego ser-, serduszkuję i każdego wiem, ale to będzie z odpowiedzią też pozdrawiam. Więc bardzo was serdecznie zachęcam do sekcji komentarzy, żeby napisać. Czekajcie widzowie, ja sobie zrobię jedną rzecz jeszcze. Kierownicę dam bardziej... O! Chcę coś zobaczyć tylko szybko. A dobra, to tak działa, ok. Jedziemy. Przepisowo dziewięćdziesiąt. Już. Już nie będziemy tak widzowie szarżować jak ostatnio, bo naprawdę, naprawdę wyszło to tragicznie. Więc cykamy dziewięćdziesiąt i tak będziemy się widzowie utrzymywać. Gdzieś na takie w miarę tempo. Mimo że już mam pięć uszkodzeń, no ale to takie, no wiecie. Jakby nie pięć uszkodzeń, się wyklepie. A jak się nie wyklepie, to trudno. No ja mam kasę na to, chociaż. Ja kasę mam, więc no tragedii nie ma, tragedii nie ma. <clears throat> Niech to jedzie, widzowie, niech to jedzie szybciej. No my jedziemy dziewięćdziesiąt, tyle możemy jechać. I możemy wyprzedzać, bo to jest trzypasmowa. Więc jak się komuś nie śpieszy, to ja nie widzę żadnego, widzowie, problemu, nie? A tu jeszcze jakiś przychód wleci. No kasa, widzowie, jest. No co ja mogę powiedzieć? Kasa jest, będzie i jest. <clears throat> sto trzynaście, sto dziesięć w zasadzie kilometrów. Jedziemy sobie powolutku. Bo czemu by nie? Jakimiś nowymi dróżkami nas poprowadz-, poprowadzono, nie wiadomo czemu. Bo to jest sześćdziesiąt w ogóle. To jedziemy sześćdziesiąt. Tak nas poprowadzono, widzowie, tak jest. Że trzeba jechać sześćdziesiąt. To jedziemy. Ładnie to wygląda, widzowie, ładnie. Jakby nie patrzeć.
Ja nie wiem, czemu nas tak puścili tędy, ale okej. Znaków widzowie trzeba się trzymać. Jedziemy dziewięćdziesiąt. Wjechaliśmy na drogę ekspresową, to jedziemy. Jedziemy ile fabryka da. Czyli dziewięćdziesiąt. Aż dziesięć tysięcy? Halo? E. To nie tak. A zobaczymy. Pojazdu wynoszą siedem. Kurde droga, panie kochany. To nie wiem, co pan nawyczyniał tam. A nikt z nas nie wie niestety. A każdy by chciał wiedzieć o tym. Dawaj te dziewięćdziesiąt. Synu drogi, maniku, kochany. Dawaj te dziewięćdziesiąt. Haracz. Na stację nie chcę zajeżdżać. Paliwa mam. A ile ja mam paliwa w nim? czterysta litrów. Na tysiąc kilometrów jest. To chociaż dobrze, że na ty-, na, na tysiąc. Oj, czekajcie, bo ja miałem dziewięćdziesiąt jechać. Żebyście nie krzyczeli. Przepisy widzę, przepisy. Niby jest osiemdziesiąt, no ale wiecie. Niech to na razie jedzie. No my jedziemy swoim manikiem, więc... Tu widzę, D A F pojechał. No, nam zostało trzydzieści siedem kilometrów do celu. Tak to się nam ładnie tu, tutaj prezentuje. No i tak widzowie to wygląda właśnie. Życie... Życie w trasie. Droga czteropasmowa. I piąty pas awaryjny.
Do dziewięćdziesięciu. Ta, i tak w miasto wjeżdżamy. Ale trochę niech się rozpędzi. Na ile tyle, ile widzowie chce. A wam przypominam o zostawieniu łapeczki w górę, subika na kanale z dzwonem, żeby was kolejny odcineczek nie ominął na tym kanale, bo naprawdę warto subskrybować, warto go lajkować. I też warto wbić na Discorda razem z Instagramem. Tam najszybciej dowiadujecie się o filmach, o live'ach. Nawet ten, kto zapomni, to przypominam zawsze o odcinkach, więc miło będzie, jak wpadniecie. Co to za korki? A tam wypadek jest jeszcze po drodze, no fajnie. No niestety tu ten przepis no muszę przekroczyć. Ze względów na to, że nie powinno tak być, że mnie nawigacja tak prowadzi, ale no cóż, żeby tylko nie przywalić. Dobra, i jest klasa. Stoimy i czekamy na zielone. Mustang! No właśnie. <clears throat> Dobra. Jest i zielone, tak można powiedzieć. Jeszcze tu, żeby dali i będzie dobrze. Trochę zaspałem, ale dobrze jest. Dawać, dawać, dawać. Pięknie to wygląda. Pięknie. No, lewy pas. Serio muszą być wszędzie czerwone światła? Dobra, jadę. Nie krzyczcie, widzowie. Od razu was informuję. Bo i tak tam będę stał. Na retarderze pojedziemy. Strasznie długie są tu światła w tym. Ale no co poradzić. Chociaż z górki tu jest. Więc jest dobrze.
Zajedziemy. Tym terenem, tym, tym. Dzień dobry. Na firmie. Parkujemy i widzowie, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcineczka. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, subika na kanale z dzwonem, żeby was kolejny odcineczek nie ominął na tym kanale. A ja się z wami żegnam i do zobaczenia do kolejnego odcineczka. Elo!